Hej, Kate! Hej, Val! Te lody wyglądają na bardzo smaczne. Dziecko Val, co robisz? Zdrapka? Okej. Wygrałaś $1 000 000? Wielkie wow! To dziecko właśnie sprawiło, że jego mama stała się bogata. Niesamowite. Wow, przygotuj się. Bogate mamuśki muszą wyglądać stylowo. Patrzcie na to, olśniewająca. Kate? Dziecko Kate, a co z twoją nagrodą? $1? O nie. Tak więc nasza Kate i jej Bobas nie mieli dzisiaj szczęścia. Bez lodów i bez modnych ubrań. Kurcze. Val dostała ogromny kosz słodyczy. I osobistego asystenta. Szaleństwo totalnie odjechane. Bogata mama Val właśnie sobie odpoczywa i nie podzieli się Coca-Colą z biedną mamą Kate. Niemiło. Kate pyta ponownie, ale szybko spotyka się z odrzuceniem. Ach, nasza biedna dziewczyna. Ochrona! I w ciągu milisekundy jej Coca-Cola jest uzupełniona. Wow, wow! Dziecko Val cieszy się z nurkowania w wannie pełnej słodkiej Coca-Coli. To jest szalone. Ten cukier wystarczyłby na całe życie. Nie czuję się wcale zazdrosna o mamę. Wyobraź sobie to słodkie szaleństwo. Dziecko Val. Jakiś pomysł? Zgadza się. W razie potrzeby Mentos pomoże. A ona to wypija. Teraz czekamy. Ognia! A! Będzie z tego katastrofa. Albo coca-colowe jacuzzi. To nie może być przyjemne. O rety. Mentosowa, coca-colowa kąpiel bąbelkowa. Spełnienie marzeń. Witam, drogie panie. Od czego możemy zacząć? Pizza za $5000? Podamy ją jak najszybciej. To rozbiłoby bank każdej normalnej osoby. Jestem totalnie zaskoczona, że ta pizza nie złamała stołu. Teraz Kate, co dla ciebie? Tak. Posiłek za $1. Idealny dla budżetu Kate. Nadchodzi! Posiłek za dolara. Dla ciebie, droga pani. Cóż, to nie jest wcale tak dużo. To jest malusieńkie. Tak, serio. To jest warte tyle, ile za to zapłaciliśmy. No cóż, zjedzmy to. Wciąż pyszne. Miłej podróży. Całe szczęście, dla malutkiej Kate ten burger jest ogromny. Ach, to taki bonus za bycie małym. Czas na frytki. Zobaczmy, co na to Bobas. Jej, wyglądają, jakby były w normalnym rozmiarze. Pyszne, chrupiące. Pizza, pizza.
Leci na dół. Mniam, mniam, mniam. Woohoo! Zjedzmy ją. Idealna. I popij to wszystko Coca-Colą. Nadchodzi! Hej, ładnie ją przechwyciłaś. Teraz dzidziuś Kate ma pełny brzuszek. Mama nie aż tak bardzo. Wal zwija pizzarito. To połączenie pizzy i burrito. Smacznego! Serowa pyszność. Kryj się kto może! Aaaa! Tak, mogliśmy to przewidzieć. Wszystko w porządku, mała Wal? Ach, Wal, nie masz pojęcia, co się stało. Czas na film. O, wow! Popcorn proszę. Ale ta niewielka porcja nie jest dobra dla Wal. Ona naprawdę może sobie pozwolić na te ceny, które są w kinie. Tak wygląda luksus. Kate też chciałaby zjeść coś dobrego. Wal zaczyna się nudzić. Start! Aaaa! O, Jerry, odchodzę. Valerie przełączyła film? To nie jest fajne, dziewczyno. Kate na to nie pozwoli. Naprawmy to. Bum! Co? Wygląda na to, że ty zatrzymałaś czas. Zabierzmy się teraz do pracy. Zamienia stroje z Val. Teraz ona jest bogatą mamą. Och, Val. Włączmy czas z powrotem. Film wraca do normy i... Patrzcie na to! Kate zostawiła swoje stare życie i może teraz zajadać słodycze. Dziękuję, panie ochroniarzu. Zacznijmy od czekolady. Och, Val, nic dla ciebie. Twoje szczęście się skończyło. Czy to czas, aby coś zjeść? Z pewnością. Otwieraj. No cóż, opcja dla Kate nie jest zbyt fajna. A co jest w szafce dla bogatej? Kate chciałaby czegokolwiek dobrego. Okej, tylko popatrzmy. O, rety, tyle pysznych przekąsek. Możliwości są nieograniczone. Wal na pewno nie zauważy, jeśli wezmę sobie troszeczkę. O tak, takie dobre. Weźmę troszeczkę więcej. Przecież musimy czymś to popić. I tak po prostu. Kate zjada całą zawartość szafki. Och, kochana, będziemy mieć kłopoty. Ja bym się na twoim miejscu gdzieś schowała. Kate kamufluje pustą szafkę. Teraz idź umyć twarz. Cześć, Wal. O nie, ona jest głodna. A w jej szafce nie ma nic oprócz kartonu.
O nie! Co my zrobimy? Zostały tylko papierki? To wszystko! Val wpada w szał. Ona cię dopadnie. Kate, bądź ostrożna. Mam cię! Ty jesteś złodziejem słodyczy. Chyba jesteś główną podejrzaną. Pani pójdzie ze mną. Przykro mi, Kate. Twoja misja się nie powiodła. O rany, co ty tam robisz, dzidziusiu Kate? Zobaczcie, co tutaj mamy. Darmowe słodycze dla wszystkich kobiet w ciąży. Jak słodko! Jest tu wszystko, czego dusza zapragnie i mieści się w budżecie Kate. Wszystko, co ty i twoje dziecko chciałoby zjeść. Mam! Nutella? Tak, i gofr. Zróbmy z tego kanapkę i dodajmy kolejną warstwę kremu. Niesamowite! Już prawie. Posypka i gotowe. Wszystko dla Kate. Smacznego! Patrzcie na to arcydzieło. Masz szczęście, dziewczyno. Dziękuję, Alex. Val zamawia lunch. Nadchodzi. Tak, tak. O, rety, kabarety. Tak, to będzie dobre. Smacznego, Val. I dzidziusiu. Takie pyszne. I wielkie. Cześć, Rina. Chcesz trochę? Przykro mi, tylko kobiety w ciąży mogą jeść za darmo. Nie ma sprawy. Pączkowa poduszka na ratunek. Wygląda przekonująco. Nadchodzi! Jejku, ten brzuch jest ogromny. Bliźnięta, trojaczki, czworaczki, chyba pączuszki. Wow! Dziecko Kate coś przeczuwa i woła dziecko Val. Hej, dzieciaku! Dziecko Val się z tym zgadza. SOS! Alarm! Alarm! Mamy tu oszusta! Alex komunikuje się z dzieckiem Val. Aha, Rina? Dzieciopączek się nie liczy, ale mimo wszystko mamy dla ciebie coś dobrego. Wafelek do lodów. A jakie lody? Rybno-brokułowe. Trzeba je troszkę doprawić i udekorować bitą śmietaną. Okropnie doskonałe. Gotowe! Smacznego! Zamówienie gotowe. Ble! Oto nasze dziecko. Gratulacje! To chłopiec? Nie, to pączek. Cześć wam! Wow! Co to ma być? Hmm? Dziecko! Głodne! Chyba musimy ich nakarmić jak najszybciej. Smutne dziecko to smutna mama. Trochę mleka powinno załatwić sprawę. Nie, nie! Parasol! Przykro mi, Kate. Dziecko wcale nie chce mleka. O rety. Val, co tam? Gigantyczny Twix na obiad? To na pewno sprawi, że twoje dziecko będzie szczęśliwe.
Okej, leci na dół. Smacznego, dzieciaczku. Ona przyjdzie na świat jako miłośnik słodyczy, tak jak jej mama. Kate, musimy wymyślić jakiś plan. Twoje dziecko jest takie głodne. Zaraz zacznie krzyczeć. A Val odmawia, gdy Kate prosi o jakieś przekąski. Niemiło. Co teraz? Czekajcie, nie! Gdzie jest dziecko? Uuu, patrzcie! Val, wygląda na to, że masz bliźniaki. Ja cię! Val może dokładnie poczuć tą wojnę o Twixa. Przestańcie! Ha! Niezłe ruchy, Val. Chyba masz dość. <laughs> No pięknie. Czas na wpadki. Wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku. Pa, pa!